Dzień dobry kochani, witam Was w pierwszym vlogmasie na kanale. Bardzo miło jest mi powitać Was w tej serii. Ja niestety jestem chora, więc mój głos jest jaki jest i będziemy musieli się pewnie w pierwszym tygodniu z tym przemęczyć. Liczmy, że szybko mi przejdzie. W każdym bądź razie dzisiaj jest trzydziestego listopad. Ja będę nagrywać jakby dzień wcześniej, więc Wy pierwszego grudnia dostaniecie trzydziestego listopad. Więc tak naprawdę drugiego grudnia dopiero dostaniecie pierwszy odcinek, gdzie będę rozpakowywać jakiś kalendarz adwentowy. Ale w każdym razie, odnośnie kalendarzy adwentowych, jest promocja w Rossmannie jeden plus jeden, więc można zgarnąć dwa kalendarze w cenie jednego. I jadę dzisiaj po kalendarze z Catrice i po kalendarz z Only Bio, ten do włosów taki, bo wychodzi on, wy-, wyjdą one za sto czterdzieści chyba złotych, więc bardzo fajnie. Ja normalnie bym sobie nie kupiła żadnego kalendarza takiego kosmetycznego, a dzięki temu muszę przyznać, że się skusiłam. Chociaż dużo bardziej, tak jak sobie patrzyłam, podoba mi się na przykład N Y X, ale N Y X wychodzi bardzo drogo i nie wchodzi na tą promocję. No cóż, yy, idę zjeść obiad i ruszamy do Konina. Właśnie jedziemy do um, galerii nad jeziorem, jednak nie jedziemy do Dekady. A chociaż do Dekady też może podjedziemy. Podjedziemy też pewnie do Iska, czyli bardziej w stronę Ferio. Także dzisiaj czeka mnie jeżdżenie po Koninie. Troszeczkę, bo się okazało, że tu mam coś załatwić, tam mam coś załatwić, muszę jechać jeszcze na Zatorze, więc y, trochę jeżdżenia będzie, bo to są najróżniejsze strony Konina, jeśli ktoś nie jest tutaj z tego, <clears throat> z tych stron. Sytuacja wygląda następująco, że na stanie są kalendarze, których szukam, ale stacjonarnych nie ma, więc jadę na trzeciego maja, bo tam mi pokazuje, że powinno być ich dużo, więc zobaczymy, czy to prawda. Masakra z tymi kalendarzami. Także udało mi się załatwić kalendarz adwentowy, ale udało mi się załatwić tylko kalendarz adwentowy dla mnie. Miałam również załatwić dla mojej koleżanki ze studiów. Niestety jej kalendarz był jakby tylko jeden z tych, co ona chciała, więc no nie udało się. Babci też nie udało mi się załatwić tego, co babcia chciała, ale natomiast udało mi się załatwić dla rodziców oraz jakieś tam prezenty drobne, świąteczne. Widzimy się w domu. Jadę jeszcze do Lidla na zakupy takie spożywcze. I to tyle. <laughs> Jestem już po zakupach, po zakupach w Lidlu również. Dostałam ten nowy smak kolagenu od Oldane. Ja Turbo Rose bardzo lubię, to znaczy polubiłam na Festiwalandzie, bo byłam na Festiwalandzie. Mieliście dostać z tego vloga, ale że dysk mi się popsuł, na którym miałam materiał, no to niestety nie macie tego vloga. E, ale kolagenu jeszcze nigdy nie piłam. Jeśli chodzi o Turbo Rose, bardzo fajny energetyk, który nie jako mało który energetyk pobudza, tak ten z Turbo Rose jest naprawdę spoko. Dobra, pijemy to. Kupiłam też sobie dzisiaj ten fioletowy. Uuu, fajny, słodziutki, ale nie za mocno. Taki przełamany nutą czegoś bardziej kwaśnego, ale naprawdę spoko. Taki do napicia. Myślę, że latem będzie super, taki schłodzony. Naprawdę. Sztosik, jeśli chodzi o smak. Spodziewałam się, że to będzie taka chamska brzoskwinia. Morela. Nie wiem, co tu dokładnie jest. Także spoko. Ja też kolagenów nie piję. Dobra. A coś można by było powiedzieć. Muszę wam przyznać, że jest tyle ludzi w sklepach. Naprawdę tyle ludzi. Czy to w Ferio, czy w galerii nad jeziorem, czy pod Kauflandem na... Ale naprawdę w galeriach, w sklepach, czy to nawet w Lidlu, czy gdzieś jest naprawdę od groma ludzi. I to tak, że naprawdę wow, jestem w szoku, bo to jest pierwszy weekend mm, taki no przed świętami, no bo wiecie, zaraz zaczyna się grudzień. Podobno na kalendarze świąteczne dzisiaj w Rossmannie, na tej promocji ludzie to się zrzucali i podobno potrafili czekać pół godziny przed otwarciem sklepu, żeby dostać tylko te kalendarze. Więc jak ja to usłyszałam, to mówię, o kurde. Więc się cieszę, że tylko musiałam dwa, jakby łącznie byłam w trzech Rossmannach, ale to jest inny powód, dlaczego byłam w trzech. Do pierwszego pojechałam do galerii, no pani tam niezbyt była miła, która, z którą rozmawiałam, bo ja mówię, że no świeżo zaktualizowany jest ten stan na stronie i mi pokazuje, że ten kalendarz dalej jest. Więc ten, a pani mówi, że nie, że przecież tego to nie ma już od rana i taka strasznie oschła była. Ale cieszę się, że drugi miał i, i pomimo, że tam też była jakaś niska dostępność czy coś takiego, to był. Bardzo się cieszę. Przepraszam, jeśli komuś wykupiłam kalendarz, że się na niego szykował, no ale no trudno. A jeśli chodzi o... Co ty, gościu, robisz? Mm, także jeśli chodzi o kalendarze, to się bardzo, bardzo cieszę. Więc jadę do domu. Chyba będę odbierać brata, bo jest u kolegi, więc, bo będę miała po drodze, więc nie spieszy mi się jakoś z wyjeżdżaniem z Konina, bo wiem, że on chce sobie na pewno posiedzieć u kolegi. Um, więc jeszcze sobie spokojnie siedzę, wypiję sobie.
I widzę w nim nas. Dobrze to wiem, nie jestem sam. No to jest ten film. Stoję life. Nie proszę o więcej, wszystko mam. Kochani, witam Was już u mnie na kanapie z kalendarzami adwentowymi. Pokażę Wam jeszcze, co kupiłam na promce w Rossmannie. Czy to widać? O, ładnie się chyba wyostrzyło. Jest to mgiełka z Guessa. Jest to ta blue. Red już mam, czarną mam, nie wiem jak się ta czarna nazywa. I jeszcze mam taką złotą. Prawie cała kolekcja. One pięknie pachną. Bardzo je lubię. A teraz zobaczymy sobie kalendarz, bo ja w sumie trochę nie wiem co i jak z nimi, więc zobaczymy. Tak. Uh-huh. Mm. Historia z tymi kalendarzami jest taka, to już Wam też zaczęłam opowiadać, że byłam w kilku Rossmannach i dostępność na stronie nie jest taka sama jak dostępność w sklepie. Po prostu myślałam, że się strzelę. Mm, jeszcze Rossmanny tam, gdzie było najwięcej dostępne, były nieczynne dzisiaj. No po prostu super. To jest takie małe, mała taśma i nie mogę jej stąd... O, mam! Mam! Zgaduję, że od dołu też jest podklejony. W ogóle one są wielkie, niewymiarowe i ciężkie. Tam mam podgląd na telewizorze, jak się nagrywa, więc zerkam, czy się nagrywa, co i jak, bo nie chciałabym, żeby coś się źle nagrało, albo żebyście czegoś nie widzieli. Dobra, jeszcze chyba jest od dołu podklejone. Tak mi się wydaje. Jest. Więc poczekajcie, zaraz zrobimy ładne opakowanie. Takie o. Dobra, chyba wszystko. Tak? Wszystko? Nie wszystko. Jeszcze gdzieś jest zaklejone. Tu z przodu chyba. Dobra, teraz żeby tego nie popsuć. Udało się. Tak. Także hopa. Tak się prezentuje kalendarz. Wow, leci. No, trochę waży, więc ja nie będę go trzymać w rękach zbyt długo, ale tak wygląda. Uważam, że się ładnie prezentuje. No na pewno szokuje mnie jego wielkość. Dobra, tu jeszcze widzę, że tu jest jeszcze jakieś dodatkowe ofoliowanie, więc ja to ściągnę.
Później ja o tym zapomnę, więc wiecie, wszystko, żeby było ładnie do jutrzejszego odcinku Vlogmasa. Teraz jeszcze mamy Catrice. Um, I tu się bardzo cieszę, że nie ma od razu rysunków z tyłu, tylko tu są mniej więcej wypisane to, co jest, ale że od razu nie rzuca nam się to w oczy, jak patrzymy na tył. Dobra, staniesz tu ładnie, staniesz, dobra. No może prawie ładnie, no. A tu niestety w Catrice jest z tyłu cała rozpiska, co jest. Więc trochę mam spoiler. Ja wam to zamarzę, żebyście wy mieli chociaż jakąś niespodziankę. Bo ja już nie do końca ją mam. Ja też zresztą oglądałam mniej więcej, co jest w tym kalendarzu. Mniej więcej. Żeby wiedzieć, czy jest warto to kupić. Czy lepiej na przykład z Only... Nie Onlybio. To nie jest Onlybio. Jak się nazywa? Bibio, czy coś takiego? Też takie kosmetyczne, ale to bardziej taka pielęgnacja. Dobra. Dobra. On też się jakoś w ogóle rozkłada. Jeszcze, jeszcze nie wiem jak. Jeszcze się zastanawiam, jak ja w ogóle będę otwierać te okienka. No ale to już dobra. Dobra. Prezentacja. Ten jest już lżejszy trochę. I teraz pytanie. O, dobra, tak się go otwiera. O, tak, tak. Tak się prezentuje. Jestem trochę w szoku, trochę szczęśliwa, trochę zaskoczona, bo nie spodziewałam się, że kupię te kalendarze. Ale dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek Vlogmasa numer jeden, pierwszego grudnia. Wy macie pierwszego grudnia za sobą, ja mam trzydziestego listopada za sobą i jutro już zaczynamy odpakowywanie kalendarzy adwentowych. Także do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał i że jutro również będziecie ze mną na Vlogmasie.